Witamy. Jesteśmy u Jacka. dwadzieścia siedem sztuk puszczamy. Pogoda jest lipna. Tu jeden obcy siedzi. Jacek wygania swoje. Ale pogoda słaba. Delikatna mgiełka. Ale niech pokażą coś. Giną to zginą. Nie zależy mi. Mają pokazać szkołę. dwadzieścia siedem sztuk, kochani. Wypuszczamy u Jacka. Dwa murzyny. I reszta Budapeszty. Dobra, Jacek, dajesz górę? No już! Ganiaj! Odwrotnie klatkę wziąłem. Aj tam kur, zapiał. Z wrażenia chyba. Dawaj w górę i tych od razu. No dosiady robią w mordę. Dawaj ich szmatą.
Ale się teraz to, to robi, co?
Dawaj ich tamtych szmatą.
Ty nie pójdę do góry, tylko to dziadło. Dlatego mówię, że muszę oddzielić.
A to złapałeś.
Na drzewie.
No, o, takie coś złapał kolega.
Na drzewie zaznacz!
Na drzewie. <laughs> Bo ktoś go prał. No, wyrwał ktoś mądry. No.
No. Uciekał przed jastrzębiami.
Daj spokój, tak męczyć gołębie w mordę.
Ale ładny jest to.
No. I tak męczyć gołębie, to mądre ludzie.
I równiutki jest.
To są mądre ludzie.
A już się oddzielają.
Ale pies, pogoda zła jest. Chyba nie pójdą.
No, żółty Budapeszt, drugi ten, co chodzi od pary.
No to jest tego. Słuchaj, trzymał ich dwa miesiące i zobacz, wraz te gołębie giną. To jakieś pokręcone gołębie. Tamte twoje na górze?
Bierzesz go? Bierzesz go?
Nie, nie chcę go.
Co?
Dzięki. Po co mi to?
No mówiłeś, że chcesz.
Nie.
No go wypuszczam z powrotem, bo nawet na półkę nie potrafi podpłynąć.
No bo wyrwany jest.
No.
No mówię, że nie odejdą, bo jest mgła. Znaczy delikatna taka pogoda jest do niczego. Ale dobra. Nie widzę ich wcale. Niech się robi co chce tam. Mądry wróci, głupi zostanie. Proste. Proste, kochani. Niech się bawią. Ty, ale tamte chyba nie twoje w górze. Nie, tamte chyba nie Jacka w górze. To Tomka będą chodzić chyba. To te. Te to nie są ten. To chyba nie są Jacka gołębie. Niemożliwe. Chyba nie Jacka. O, żaden nie odejdzie, widzę. Ciężko mu. Ciężko im widzę, ciężko. Przypalić tą sprawę, kochani. Oni do mnie nie przywiozą, a ja do nich przywożę. No ale jak ktoś nie chce, no to nie, no proste. No jak dzisiaj wrócą te stąd, to już będą mądre ptaki. Pogoda jest zła. Pogoda jest do niczego. Nie ma słonka, nie ma nic. Jacek! To nie twoje tamte chyba, ty. To będą Tomka chyba, zobacz. Tam wysoko, parę sztuk.
Powinny chodzić.
To, to twoje?
Co?
Tamte.
Tak.
Nie, tam.
Tak, tak, one pierwsze się zerwały.
Aha. Jak u Tomka by były.
Nie, moje.
Tak?
Tylko że one w górze wchodziły, jak ty przyszedłeś.
Aha.
Same się zerwały.
Patrz, nie odejdzie żaden, bo, bo jest pogoda do niczego.
Zobacz, jak moje pięknie te pierwsze poszły.
Mhm. Pierwsze ładnie. No ciekawy jestem.
A te dobiją do nich.
Ciekawy jestem, co dzisiaj zostanie.
Pięć, dziesięć, jedenaście sztuk.
A nie odejdą, bo jest pogoda zła. No to kupię lotkę. <laughs>
Ale ty szalony jesteś.
Już mi się znudziły te Budapeszty.
A to same Budapeszty przywiozłeś?
I dwa murzyny.
Co?
I dwa murzyny, czarny i nakrepiany.
Nakrapiany to twojego chowu.
Ta, mojego chowu.
U mnie dwa tylko zostały.
Nie no, tamta nie powinna, że tyle kilometrów robiła, nie?
No, pójdą te, te twojego chowu, to murzyny pójdą.
Tam to nie powinna zginąć.
A zaraz się dobija do tych.
Ale chyba Tomka nie ma, bo pisałem mu czy ten, bo w szkole mówi, że jest.
Nie ma go, bo by ganiał. To moje te, te w górze chodzą.
<clears throat> Ale pogoda dzisiaj jest do niczego, zauważyłeś?
No ale ładnie ich widać w górze.
Ale mgła.
Niby mglisto jest, ale ładnie widać. O, zaraz się zetnę.
No jak wrócą stąd teraz taką pogodę, to będą niegłupie.
No. O tak.
Ścięły się. Nie, jeszcze.
Jeszcze, wyżej co.
Jeszcze trochę.
Te próbują obniżać się, no o, teraz będę ścina.
Teraz będzie ścina.
No, teraz tak.
Teraz będzie.
Już.
Już się ścięły. Ale tamte to nad Tomkiem chodzą.
Co?
Te twoje to nad Tomkiem normalnie idą.
One już dzisiaj chodziły, same się zrywają, ja ich wcale nie ganiam. Po co ich mam ganiać?
Ale ładnie, ładnie.
Pod powietrze będę ganiał?
No siedzi ci obcy, widzisz i nie łapiesz?
Co?
Obcy siedzi. Żółty.
No siedzi obcy.
No żółty o ten.
Żółty Budapeszt, no.
No. Ja mówiłem, że to żółte to nie są, nie są za mądre.
To jest od pary, od, od tamtego, co wczoraj. Wczoraj co chwyciłem, wczoraj.
Ty, on ich z dwa miesiące trzyma.
Co?
Z dwa miesiące ich trzyma i zobacz, i giną.
Ale ja nie ganiam po nich, one same idą.
No.
Same mi na dach siadają.
Te żółte to mówiłem, nie ma to jak siwe.
Nie ganiam, bo wiem, że to jego, dlatego nie ganiam.
Siwy to jest siwe, a te żółte to zawsze były takie. No trafiają się mądre też, ale...
No.
O tam coś, zobacz, przyszło.
O jest, odbił któryś, ale to mój pewnie będzie zaraz siadał. Zobaczyć, jak pięknie będzie siadał. Ta, mój. Bo koty zaraz z góry będzie napierdalał.
No i ładną lotkę masz. Jak zostaną wszystkie moje, to będziesz miał już taką lotkę, że człowieku.
Ciulowa pogoda jest, wiesz?
Nie pójdą, jeszcze jest czternasta godzina. Już zaraz się ciemno zrobi i kucio. I nie pójdą.
Nie, jeszcze ciemno to do szesnastej. Dwie godziny to, przez dwie godziny to to wiesz.
Bardzo dobrze, niech się uczą. Latać mi nie chcą, chyba ich zapasłem.
No, zaczynają chyba twoje już odcinać.
Już coś zaczynają coś świrować.
No. Ten jeden to jest mój, co odbija.
Murzyny to wrócą, to są te, to, co robiły po dwadzieścia kilometrów, to wiesz. Te to wrócą.
No, powinny.
Już się parę rwie, już, o.
No już odcinają.
Już się paru rwie. Zaraz po syna będę musiał jechać.
Ile żeś przywiózł?
dwadzieścia siedem. No tyle zostało, tyle jest.
No już cię odcinają, widzisz?
Ile odcina? Już odcięły swoje.
O, już odcinają. Już parę odcina. Parę, ze dwadzieścia.
No.
Muszę przybliżyć trochę.
cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem? To jeden, to jeden twój jest.
No, osobno chodzi dwadzieścia osiem.
<laughs>
dwadzieścia dziewięć, bo ten doszedł jeden. No już się ścięły z powrotem.
O, pa, tu coś idzie, zobacz.
No ten to obcy jest.
Obcy, no.
To on już chodzi piąty dzień.
Skurczybyk, dobry.
Nie interesują go w ogóle gołębie, patrz.
No patrz, u ciebie coś się dzieje, a u mnie nawet obcego nie, nie zobaczysz.
No, piąty dzień on już chodzi. Nie wiem, czy on jest.
No zaraz, zaraz mi się skończy ten.
Już mi się składał kilka razy do, do siadania i patrz, zobacz. Idzie teraz tu.
No. Dobra, dziesięć minut. Kochani, zobaczymy, co przyjdzie do domu, ale będą miały ciężko dzisiaj. Uuu.
No.
Ale ja nie pękam. Pa, jak się, jak się ładnie rozerwały, zobacz.
No, teraz tak.
Dobra. Idą, kochani, ale już miałem stracha, że nie przyjdą. Mgła, naprawdę, ale coś przyprowadzili. Jest ich trochę za dużo chyba. Zobaczcie. Ha! I nawet mgłę trzy kilometry. W podpuście. To są ptaki. Ale powiem wam, myślałem, że już lotkę kupię. <laughs> Należy im się. Trochę jest. Ciekawe, czy coś przyprowadziły. Jestem ciekawy. Od razu im otworzę wlot. Kochani moi, niech sobie wchodzą do gołębnika. Należy im się zaraz mieszanka. A, wyszkoliłem ich. A, otworzymy nawet drzwi, może coś lepszego będzie. Papier. Tak, kochani moi mili. Fajnie, fajnie, fajnie. Ale coś chyba jest. Coś chyba przyprowadzili. Albo może tak mi się tylko wydaje. Dobrze, dobrze. Teraz zobaczę, czy coś jest. Ale w taką pogodę. Ho, ho, ho. I jeszcze przyszły. Już Jacek ganiał, Tomek ganiał pod nich. O, siadać, dzieci, siadać. Zobaczymy, co, czy coś przyszło. Z nimi jest. Jest chyba jeden kończaty jakiś chyba. Z nimi coś mi się wydaje. Jest dwadzieścia siedem sztuk powinno być. Jacek coś mówił, że coś z nimi chodziło. Ale zobaczę. A, patrzcie. Jeszcze im się chce chodzić. No ludzie.
No tam pierwszy raz złapał, co gorsze złapał. Drugi raz już przyszły, trzeci raz. Ale zobaczcie, jaka pogoda jest. Jest lekka mgła. I te gołębie wróciły. Nie spodziewałem się po nich. Już myślałem, że dostaną. I że będzie trzeba kupić lotkę następną. Coś chyba jest, zaraz zobaczę. Czy coś przyprowadziły, czy nie. No siadać, dzieci moje, co wy robicie? Jeszcze wam mało? No, teraz już im się chce latać, a tak w dzień im się nie chciało latać. Ale chyba nie ma nic. Chyba nie przyprowadziły nic. Albo coś może jest. W górze to se można popatrzeć, nie? To są te. Chyba czajki będę wywoził dropiate, bo jest chyba trzech samców. I siwego chyba też samca wywiozę. Jeszcze się zastanowię. Syn mówi, żeby ich nie wywozić. Tych dropiatych. Ale mam trzech samców wolnych. Jeszcze zobaczę. Zastanowię się nad nimi. Czy ich wywieźć, czy nie. Nie, chyba nie ma nic. No siadać. No, w taką pogodę pokazały klasę. Taką pogodę tak. Znowu ktoś do mnie dzwoni, o Jezu, odrzuć. Nie w dużo, nawet nie będzie, może ze dwóch będzie brakować na razie. Ale widzę, że jest ich sporo. No dzieci, siadać już. Mieszanka czeka na was. Mądre, mądre ptaszki, mądre, naprawdę mądre. Tylko widzicie, że oni nie chcą do mnie przywozić. Też, żeby się pobawić trochę. Oho, jeszcze jest chyba jaszcząb. Chyba jaszcząb jeszcze. Chyba zaraz będzie jaszcząbek. Jakby coś było, to by odcinało, nie? Ach, zobaczymy, zaraz powinny siąść. Wymęczone tam chodziły z pół godziny. I z tych jestem zadowolony. O, już pięknie, jeden by siadł. No siadaj, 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 siadaj. Pięknie. Zaraz się okaże, czy coś jest obcego, czy nie ma. Chyba nie ma, kochani. Nic chyba nie ma.
Nie ma nic. Nie przyprowadzili nic. Nie przyprowadziły nic. Zaraz ich przeliczę. Zobaczę, ile jest. Zaraz ich przeliczę. Czy coś brakuje, czy nie brakuje. Właź do gołębnika. No, od razu do jedzenia. Znowu trzeba gołębnik czyścić. dwa, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście. Oraz wody się, się napiją. Głodne muszą pojeść. Ale zobaczymy, ile będzie brakować. Ale nie, nie przyprowadzili nic. Nic nie przyprowadziły. Eee, lipa w proszku. Nie przyprowadziły nic jednak. Muszę zobaczyć, ile będzie brakować ich. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, piętnaście, osiemnaście. Nie. Ile jest na ziemi? dwa, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Wszystkie są. Wszystkie, kochani, są dwadzieścia siedem. <laughs> Nic się nie udało im złapać. Nic kompletnie. Ale mogliście przyprowadzić coś, co? Chociaż parę sztuk. Dobra, kochani, pozdrawiamy wszystkich.